Ural Północny. Kraina, gdzie cisza dzwoni w uszach głośniej niż krzyk, a mróz potrafi zabić w kilka minut. Mówi się, że góry nie wybaczają błędów, ale czasem zabierają życie nawet tym, którzy wszystko zrobili bezbłędnie. Przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego. Do Związku Radzieckiego u szczytu zimnej wojny. Opowiem wam historię dziewięciorga młodych ludzi, którzy weszli w białą pustkę i nigdy z niej nie wrócili. To nie jest opowieść o duchach. To historia o starciu człowieka z żywiołem potężniejszym niż wszystko, co znamy. Witajcie w opowieściach z mgły. Jest styczeń w Swierdłowsku, przemysłowym sercu Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Grupa studentów i absolwentów prestiżowej Politechniki Uralskiej szykuje się do wyprawy. To elita sowieckiej młodzieży. Dzieci wojny, silne i wybitnie inteligentne. Na ich czele stoi Igor Diatłow, dwudziestotrzyletni student inżynierii. Charyzmatyczny lider o żelaznej woli, któremu reszta ufa bezgranicznie. Jest ambitny. Zaplanował trasę najwyższej trzeciej kategorii trudności. Celem jest góra Otorten, co w języku ludu Mansów oznacza nie idź tam. Złowróżbna nazwa, ale dla racjonalnych inżynierów to tylko kolejny punkt na mapie. W skład grupy wchodzi dziesięć osób. Poza Diatłowem są to Zinaida Kołmogorowa, dusza towarzystwa, którą wszyscy uwielbiają. Jurij Doroszenko, silny i wysportowany. Ludmiła Dubinina, twarda dziewczyna, która nigdy nie narzeka na ból. Ła. Rustem Słobodin, cichy chłopak z mandoliną. Aleksandr Kolewatow, metodyczny student fizyki. Jurij Kriwoniszczenko, inżynier pracujący przy tajnych instalacjach atomowych. Mikołaj Tibobriniol, syn represjonowanego komunisty. Jest jeszcze jeden człowiek, który wyraźnie odstaje od reszty. Siemion Zołotariow. Ma trzydzieści osiem lat. Jest instruktorem i weteranem wojennym. Dołączył w ostatniej chwili, a nikt ze studentów go wcześniej nie znał. Jego obecność i tajemnicze tatuaże do dziś budzą pytania. Czy był tam tylko jako opiekun, czy może miał do wykonania tajne zadanie? Dziesiątym jest Jurij Judin. Zapamiętajcie to nazwisko. dwudziestego trzeciego stycznia ruszają. Pociąg, potem ciężarówka, aż do osady Wiżaj, ostatniego bastionu cywilizacji. Dalej tylko tajga i śnieg. dwudziestego siódmego stycznia zapinają narty. Plecaki ważą ponad trzydzieści kilogramów, ale morale jest wysokie. Jednak już następnego dnia los eliminuje jednego z nich. Jurij Judin dostaje ataku rwy kulszowej. Ból paraliżuje nogi. Musi zawrócić. Na środku pustkowia dziewiątka przyjaciół żegna się z dziesiątym. Judin oddaje im swoje ciepłe ubrania, a Zina daje mu na pamiątkę maskotkę. Ściskają dłonie.
Judin czuje gorycz, że omija go przygoda. Nie wie jeszcze, że ten ból właśnie uratował mu życie. Patrzy, jak przyjaciele znikają w bieli lasu. Widzi ich po raz ostatni. Od tej chwili są zdani tylko na siebie. Przez kolejne dni grupa porusza się wzdłuż rzeki Auspia, szlakiem myśliwych mansów. Działają jak maszyna. Dzienniki są pełne technicznych opisów, ale i żartów. Piszą o miłości i polityce. trzydziestego pierwszego stycznia docierają do granicy lasu. Budują łabas, magazyn na zapasy, by odciążyć plecaki przed atakiem na szczyt. Ruszają w górę. Jest pierwszego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Kluczowa data. Pogoda gwałtownie się załamuje. Arktyczny front uderza w Ural. Wiatr wyje, a widoczność spada do zera. Grupa planowała przejść przez przełęcz do zalesionej doliny, ale w zamieci gubią orientację. Zamiast przejść na drugą stronę, zbaczają na zachód i wchodzą na odsłonięte zbocze góry Hołat-Siachyl. Góry Umarłych. Kiedy Diatłow orientuje się w pomyłce, są na otwartym, smaganym wiatrem stoku. Mają dwie opcje. Zawrócić półtora kilometra w dół do bezpiecznego lasu, gdzie drzewa chronią przed wiatrem, albo zostać tu. Diatłow podejmuje decyzję. Zostają na górze. Być może nie chciał tracić zdobytej wysokości, a może chciał przetestować grupę w warunkach tak zwanego zimnego biwaku. Był pewny siebie i swojej ekipy. Około godziny siedemnastej w zapadającym zmroku zaczynają rozbijać namiot. To trudna operacja. Muszą wkopać się głęboko w śnieg, by wyrównać podłoże. Tworzą pionową ścianę, wcinając się w zbocze góry, co narusza strukturę pokrywy śnieżnej nad nimi. Nie wiedzą, że właśnie podpisali na siebie wyrok. Rozstawiają namiot. Na zewnątrz minus dwadzieścia pięć stopni i wichura, ale w środku jest znośnie. Zdejmują mokre buty i kurtki, zostając w swetrach. Tej nocy nie rozpalają piecyka. Jedzą kolację na zimno, suchary i słoninę, być może łyk alkoholu. Mimo piekła na zewnątrz atmosfera jest luźna. Żartują. Piszą satyryczną gazetkę Wieczorny Otorten, wyśmiewając swoje sercowe podboje. Ostatnie zdjęcia pokazują ich zmęczonych, ale uśmiechniętych. Nic, absolutnie nic nie zapowiada tragedii. Zapada mrok. Wchodzą do śpiworów, układając się ciasno jeden obok drugiego, by trzymać ciepło. Głowy mają w stronę stoku, nogi w stronę doliny. Namiot jest ich małą wyspą życia.
Zasypiają. Na zewnątrz wiatr nawiewa tony śniegu na naruszone zbocze, tuż nad ich głowami, tworząc ciężką, niestabilną płytę. Struktura śniegu, poddana naciskowi, zaczyna pękać. Powoli i cicho. Góra Umarłych budzi się do życia. Cisza, która zapada w namiocie, jest ostatnią spokojną chwilą w ich życiu. Za kilka godzin rozpęta się piekło. dwunastego lutego. Ta data była zaznaczona w kalendarzu na czerwono. Tego dnia w klubie turystycznym Politechniki Uralskiej miał zadzwonić telefon z telegramem od grupy, ale telefon milczał. Cisza w słuchawce była pierwszym sygnałem, że w górach stało się coś złego. Dni mijały, a milczenie zamieniło się w krzyk rozpaczy rodzin. dwudziestego lutego pod naciskiem matek i ojców rusza pierwsza grupa poszukiwawcza. Do akcji wkracza wojsko i milicja. Nad Uralem krążą samoloty. Pilot Gennadij Patruszew zgłasza przez radio, że widzi ciemny punkt na zboczu góry Chołat-Sjachyl. dwudziestego szóstego lutego ratownicy docierają na miejsce. To, co znajdują, zmienia historię kryminalistyki. Na wschodnim zboczu stoi namiot. Częściowo zasypany, ale widoczny. To, co widzą w środku, nie ma sensu. Ściana namiotu jest rozcięta. Późniejsze ekspertyzy udowodnią ponad wszelką wątpliwość, że cięcia wykonano nożem od wewnątrz. Ktoś, kto był w środku, musiał wydostać się natychmiast, rozcinając płótno na oślep, byle tylko uciec. Ratownicy zaglądają do środka. Wszystkie rzeczy osobiste są na miejscu. Plecaki, mapy, dokumenty, pieniądze, a nawet nienaruszona słonina pokrojona na kolację. Ale najważniejszy detal mrozi krew w żyłach. Buty. Dziewięć par butów stoi w rządku wewnątrz namiotu. Walonki, buty narciarskie. Wszystko zostało. Kto przy zdrowych zmysłach wybiega na trzydziestostopniowy mróz w skarpetach? Przed namiotem na śniegu leży latarka Diatłowa. Bateria jest wyczerpana. Najbardziej przerażający widok czeka na zewnątrz. Od rozciętego namiotu w dół zbocza prowadzą ślady stóp. Osiem lub dziewięć kompletów. Śnieg został wywiany i zmrożony, więc odciski zachowały się idealnie. Widać wyraźnie, że ludzie, którzy je zostawili, byli w samych skarpetkach. Niektórzy mieli na nodze tylko jeden but, inni szli boso. Ale to, co szokuje, to układ tych śladów. To nie jest bieg paniczny. To nie jest ucieczka przed lawiną. Ślady są rozstawione w normalnym rytmie kroku.
Ci ludzie, mimo że boso i w bieliźnie, schodzili w dół zbocza spokojnie. Ramię w ramię. Jakby szli na spacer na spotkanie śmierci. Ślady urywają się po półtora kilometra na granicy lasu. Ratownicy ruszają tym tropem. U podnóża góry rośnie potężny, stary cedr. Pod drzewem widać resztki małego ogniska. Obok leżą dwa ciała. To Jurij Doroszenko i Jurij Kriwoniszczenko. Są w samej bieliźnie. Bez czapek, bez rękawic. Ciała są zsiniałe, twarde jak kamień. Na dłoniach i stopach mają ślady poparzeń. Wygląda to tak, jakby w desperacji wkładali ręce prosto w ogień, byle tylko poczuć ciepło. Scena pod cedrem kryje makabryczny szczegół. Gałęzie drzewa są połamane aż do wysokości pięciu metrów. Na korze widać ślady krwi i fragmenty skóry. Ktoś wspinał się na to drzewo z furią. Po co? Z dołu nie widać namiotu. Czy wspinali się, by zobaczyć, czy niebezpieczeństwo minęło? A może uciekali przed czymś, co było na ziemi? Ci dwaj umarli jako pierwsi. Ich ubrania zostały częściowo rozcięte i zdarte. To sugeruje, że ci, którzy przeżyli dłużej, zabrali odzież martwych kolegów, by ratować siebie. W ekstremalnych warunkach moralność ustępuje instynktowi przetrwania. Ratownicy szukają dalej. Przeczesują śnieg między cedrem a namiotem sondami. Znajdują kolejne ofiary. trzysta metrów od cedru, w górę zbocza, leży Igor Diatłow, lider grupy. Leży na plecach, jedną ręką obejmując małą brzozę, drugą zasłaniając twarz. Jego twarz jest wykrzywiona, ale oczy otwarte. Patrzy w stronę namiotu. Wygląda, jakby w ostatnim zrywie sił próbował tam wrócić. Do ciepła, do butów. Well. Nie dotarł. Mróz zatrzymał go w połowie drogi. trzysta trzydzieści metrów wyżej, bliżej namiotu, odkopują ciało Zinaidy Kołmogorowej. Leży twarzą do ziemi. Śnieg pod jej głową jest zabarwiony krwią. Ma liczne otarcia na twarzy i dłoniach. Wygląda, jakby czołgała się w górę stoku, walcząc o każdy metr. Jest lepiej ubrana niż ci pod cedrem, ale wciąż nie ma butów. Ona też próbowała wrócić. Ona też przegrała. Kilka dni później, piątego marca, między Diatłowem a Kołmogorową znajdują Rustema Słobodina. Leży twarzą w dół. Jego ciało, jako jedyne z tej trójki, nosi ślady czegoś więcej niż tylko walki z mrozem. Autopsja wykaże pęknięcie kości czaszki długości sześciu centymetrów.
To poważny uraz mogący powodować utratę przytomności. Skąd się wziął? Czy upadł na kamień, czy ktoś go uderzył? Jego pięści są poobijane, kostki zdarte. To pierwszy sygnał, że na Chołat-Siachyl wydarzyło się coś brutalnego, co nie pasuje do teorii o zwykłym zamarznięciu. Sytuacja wygląda jak pobojowisko. Pięć ciał. Wszyscy martwi. Wszyscy bez butów. Rozcięty namiot. I cisza. Ale to wciąż nie wszyscy. Brakuje czterech osób. Ludmiły Dubininy, Aleksandra Kolewatowa, Mikołaja Tibobrignola i Siemiona Zołotariowa. Ratownicy przekopują hektary śniegu, ale góra milczy. Dopiero wiosna, kiedy słońce zacznie topić metrowe zaspy, odsłoni ostatni akt dramatu. To, co znajdą w głębokim jarze, sprawi, że sprawa przełęczy Diatłowa przestanie być wypadkiem, a stanie się koszmarem. Bo o ile pierwsza piątka zmarła z zimna, o tyle czwórka z jaru wyglądała, jakby wpadła pod walec. Marzec i kwiecień mijają pod znakiem beznadziei. Pierwsza piątka ofiar spoczęła już w ziemi, ale góra Chołat-Siachyl wciąż trzyma w swoich objęciach pozostałą czwórkę. Ludmiła Dubinina, Aleksandr Kolewatow, Mikołaj Tibobriniol i Siemion Zołotariow wciąż są tam gdzieś pod śniegiem. Setki ratowników dzień po dniu nakłuwają lód długimi prętami. To praca ponad siły. Metr po metrze w przenikliwym wietrze szukają igły w stogu śniegu. Władze są zniecierpliwione, rodziny zrozpaczone, a ratownicy wycieńczeni. Przełom przynosi dopiero majowe słońce. czwartego maja, w głębokim jarze, siedemdziesiąt pięć metrów od cedru, jeden z poszukiwaczy zauważa wystający kawałek materiału. To fragment ciemnych spodni. Zaczynają kopać. Muszą przebić się przez cztery metry ciężkiego, mokrego śniegu. Na dnie jaru płynie lodowaty strumień. I to właśnie tam, w korycie potoku, znajdują zaginioną czwórkę. To odkrycie zmienia oblicze całej tragedii. Jeśli ciała na stoku wyglądały jak ofiary mrozu, to te w jarze wyglądają jak ofiary wojny. Ciała leżą w wodzie. Są zdeformowane, a procesy gnilne postąpiły znacznie mocniej niż u pierwszej grupy. Ale to nie rozkład budzi grozę u patologa sądowego Borysa Wozrożdonnego. Kiedy lekarz w kostnicy w Iwdielu zaczyna sekcję, odkrywa obrażenia, które nie pasują do obrazu górskiej wycieczki. To nie jest tylko hipotermia. To masakra. Zacznijmy od Ludmiły Dubininy, dwudziestoletniej studentki. Znaleziono ją klęczącą, z klatką piersiową wbitą w kamień. Wozrożdonny otwiera jej klatkę i zamiera. Żebra są połamane obustronnie.
Złamanych jest dziesięć kości, a ostre odłamki przebiły serce i płuca, powodując masywny krwotok. Lekarz notuje, że takie zniszczenia widuje się u ofiar zderzenia z pędzącą ciężarówką albo po upadku z dużej wysokości na beton. Siła była potężna. Ale co najbardziej szokujące, na skórze dziewczyny nie ma żadnych siniaków ani krwiaków. To tak, jakby gigantyczne imadło zgniotło ją powoli, miażdżąc kości, ale nie uszkadzając skóry. Obok leży Siemion Zołotariow, weteran wojenny. Jego obrażenia są bliźniaczo podobne. Prawa strona klatki piersiowej jest zmiażdżona. Pięć złamanych żeber i krwotok wewnętrzny. Podobnie jak u dziewczyny, brak zewnętrznych śladów uderzenia. To wygląda jak efekt działania fali uderzeniowej. Trzeci jest Mikołaj Thibaut Brignol. Na jego głowie nie ma ran, ale podstawa czaszki jest pęknięta na długości siedemnastu centymetrów. Kość została wgnieciona do środka mózgu. To uraz śmiertelny. Thibaut nie mógł przeżyć tego dłużej niż kilka minut. Czwarty, Aleksandr Kolewatow, ma wykręconą szyję i dziwną, otwartą ranę za uchem, której pochodzenia nie ustalono. Jednak to opis twarzy ofiar z Jaru do dziś karmi najmroczniejsze teorie. Ludmiła Dubinina nie ma oczu. W miejscu gałek zieją puste, ciemne oczodoły. Nie ma też języka. Został usunięty wraz z mięśniami dna jamy ustnej. Zołotariow również nie ma oczu. Ich twarze przypominają maski z horroru. Wyglądają, jakby krzyczeli w chwili śmierci, a coś wyrwało im ten krzyk razem z ciałem. Przez lata szeptano, że język wyrwali mordercy, by uciszyć świadków. Prawda jest jednak bardziej prozaiczna, choć okrutna. Ciała leżały twarzami w bieżącym strumieniu przez ponad dwa miesiące. Lodowata woda i drobne zwierzęta zrobiły swoje, wypłukując tkanki miękkie. To natura pozbawiła ich twarzy, nie człowiek. Ale dla rodzin identyfikujących zwłoki to naukowe wyjaśnienie nie przyniosło ulgi. Jest jeszcze jeden ważny detal. Ubrania. Czwórka z Jaru była ubrana znacznie lepiej niż ci spod cedru. Mieli na sobie kurtki i swetry należące do martwego już Kriwoniszczenki i Doroszenki. To potwierdza brutalną chronologię. Ci z Jaru przeżyli dłużej. Zeszli do ciał kolegów pod cedrem, zabrali ich odzież, by się ogrzać, a potem wycofali się do Jaru, gdzie wykopali w śniegu jamę. Walczyli o życie do ostatniej sekundy, ogrzewając się nawzajem, zanim coś zrzuciło na nich tony śniegu, miażdżąc ich klatki piersiowe. W trakcie badań pojawia się wątek, który do dziś elektryzuje poszukiwaczy sensacji. Prokurator zleca badania radiologiczne ubrań. Dlaczego w ogóle przyszło im to do głowy w przypadku turystów? Nie wiemy, ale wyniki są zaskakujące. Na swetrze Dubininy i spodniach Kolewatowa dozymetry wykrywają promieniowanie beta wyższe niż tło naturalne. Skąd się tam wzięło?
Czy to ślad po testach rakietowych, czy może pył z katastrofy nuklearnej w zakładach Majak sprzed dwóch lat, gdzie pracował jeden ze studentów? Śledczy ucinają ten wątek. Dodatkowo rodziny zauważają dziwny, pomarańczowy, niemal brązowy kolor skóry ofiar. Lekarze tłumaczą to mumifikacją mrozową i słońcem, ale plotki o tajnej broni chemicznej rozchodzą się po Swierdłowsku błyskawicznie. Mamy więc dziewięć ciał. Namiot rozcięty od środka. Obrażenia jak po wypadku samochodowym bez śladów walki. I mamy władzę, która nie wie, co z tym zrobić. Prokurator Lew Iwanow, odpowiedzialny za śledztwo, jest w kropce. Początkowo podejrzewa atak Mansów, ale szybko porzuca ten trop. Brak śladów obcych ludzi, nart czy walki. Tylko ślady dziewiątki turystów. Iwanow czuje presję Moskwy. Z góry płyną rozkazy, by sprawę zamknąć szybko i cicho. Nikita Chruszczow szykuje się do wizyty w Stanach Zjednoczonych, a Związek Radziecki ma być krainą sukcesu, nie tajemniczych zgonów. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku śledztwo zostaje umorzone. Wnioski końcowe to szczyt bezradności wymiaru sprawiedliwości. Prokurator pisze w dokumencie, że przyczyną śmierci była działająca siła przytłaczająca, której turyści nie byli w stanie pokonać. Po rosyjsku stichinaja siła to termin prawniczy, który nic nie wyjaśnia. Sugeruje huragan, lawinę albo powódź, ale nie nazywa rzeczy po imieniu. Akta sprawy trafiają do tajnych archiwów Centralnej Agencji Wywiadowczej. Rodzinom każe się milczeć. Obszar przełęczy zostaje zamknięty na trzy lata. Władza umywa ręce, ale pytania pozostają. Co to za siła, która łamie żebra, nie zostawiając siniaków? Co wygnało ich z namiotu? Dlaczego uciekali w skarpetach na pewną śmierć? Oficjalna wersja milczy, a to milczenie rodzi demony, które będą dręczyć wyobraźnię ludzi przez następne sześćdziesiąt lat. Przez sześćdziesiąt lat wyobraźnia ludzka próbowała wypełnić pustkę, którą zostawiły po sobie ofiary z przełęczy Diatłowa. Tam, gdzie brakowało dowodów, pojawiały się potwory. Mówiono o tajnych testach rakietowych, bo świadkowie widzieli na niebie pomarańczowe kule. Dziś wiemy, że były to starty rakiet R siedem z Bajkonuru, widoczne z daleka, ale bez związku ze śmiercią studentów. Mówiono o zemście Mansów. Ale Mansowie byli pokojowi, a śledczy nie znaleźli śladu obcych nart. Mówiono o Yeti, uciekinierach z łagrów, a nawet o ataku agentów Centralnej Agencji Wywiadowczej. Każda z tych teorii ma jedną wadę.
Nie pasuje do wszystkich faktów. Prawda okazała się inna. Mniej sensacyjna, ale równie przerażająca. I co najważniejsze, udowodniona naukowo. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku szwajcarscy inżynierowie Johann Gomm i Aleksander Puzrin opublikowali przełomowe badania. Użyli nowoczesnych modeli symulacyjnych, znanych z filmów Disneya, by odtworzyć warunki na górze Chołat Siachl. I góra w końcu przemówiła. Odpowiedzią nie jest morderstwo. Odpowiedzią jest fizyka. To zjawisko nazywa się lawiną płytową. Cofnijmy się do momentu, w którym Diatłow rozbija obóz. Pamiętacie, jak wkopali się w zbocze? To był błąd tragiczny w skutkach. Podcinając stok, naruszyli stabilność pokrywy śnieżnej. Ale lawina nie zeszła od razu, co myliło śledczych przez dekady. Odpowiedzią jest wiatr katabatyczny. Przez kilka godzin, kiedy studenci jedli kolację, wiatr nanosił na zbocze nad namiotem kolejne warstwy ciężkiego, zbitego śniegu. Ciężar rósł powoli, aż do punktu krytycznego. W środku nocy struktura pękła. To nie była pędząca chmura puchu, ale blok twardego jak beton śniegu. Płyta zsunęła się w dół, uderzając w namiot. Wyobraźcie sobie, że w ciemności spada na was ciężar samochodu. Twardy śnieg, działający jak prasa hydrauliczna, zgniótł klatki piersiowe Dubininy i Zołotariowa, łamiąc żebra, ale nie uszkadzając skóry chronionej przez śpiwory. To wyjaśnia brak siniaków przy potwornych obrażeniach wewnętrznych. W namiocie wybucha panika. Są przygnieceni, duszą się. Ktoś chwyta nóż i rozcina płótno od środka, byle tylko złapać oddech. Wychodzą na zewnątrz w skarpetach i bieliźnie. Boją się kolejnej lawiny. Nie próbują odkopywać butów. Muszą uciekać natychmiast. Decydują się zejść do lasu, gdzie drzewa dają schronienie. To racjonalna decyzja. Idą ramię w ramię. Docierają do cedru. Rozpalają ognisko, ale przy minus trzydziestu stopniach to za mało. Kriwoniszczenko i Doroszenko umierają z wycieńczenia. Reszta podejmuje walkę. Zdejmują ubrania z martwych kolegów. Diatłow, Kołmogorowa i Słobodin ruszają z powrotem w górę stoku po apteczkę i buty. To akt heroizmu. Ale wiatr jest bezlitosny. Padają jeden po drugim. Słobodin upada, uderzając głową o ukryty pod śniegiem kamień, co tłumaczy pęknięcie czaszki. Pozostała czwórka, ta najlepiej ubrana, szuka lepszego schronienia w jarze. Wykopują jamę. Ale los nie skończył z nimi igrać. Prawdopodobnie pod ciężarem śniegu nawis nad jarem załamuje się. Wpadają do głębokiego koryta strumienia. Upadek na kamienie dopełnia dzieła zniszczenia.
To tutaj Thibaut Brignol doznaje śmiertelnego urazu czaszki, a Dubinina ostatecznie miażdży klatkę piersiową. Przysypani śniegiem umierają w ciemności. Woda w strumieniu przez tygodnie zaciera rysy ich twarzy, tworząc makabryczny obraz. Warto zrozumieć, jak perfidna była ta pułapka. Model naukowy wyjaśnia też, dlaczego ratownicy nie widzieli wielkich zwałów śniegu na namiocie. Płyta była stosunkowo mała, a silny wiatr szybko zatarł jej granice, przysypując miejsce świeżym puchem. Przez dekady patrzyliśmy na zdjęcia namiotu, widząc tylko pocięte płótno, a nie przyczynę, która je zniszczyła. To, co uderza najbardziej w tej analizie, to heroizm tych ludzi. Zinaida czołgała się z krwawiącymi dłońmi. Diatłow zamarzł, patrząc w stronę obozu. Mimo potwornych obrażeń, ciemności i mrozu, nie wpadli w zwierzęcy szał, ale starali się ratować nawzajem do samego końca. To dowód niezwykłego hartu ducha i dyscypliny tamtego pokolenia, które walczyło z losem do ostatniego oddechu. Tak kończy się ta historia. Nie było agentów ani kosmitów. Był splot nieszczęśliwych zdarzeń. Błąd w wyborze miejsca noclegu, pogoda i bezlitosna fizyka. To była tak zwana doskonała burza. Śledczy w pięćdziesiątym dziewiątym roku byli blisko, pisząc o potężnej sile natury, ale woleli utajnić sprawę niż przyznać, że nie wiedzą, co się stało. To milczenie zrodziło mit. Dziś, patrząc na zdjęcia uśmiechniętego Igora Diatłowa i jego przyjaciół, nie widzimy ofiar spisku. Widzimy młodych, odważnych ludzi, którzy przegrali walkę z żywiołem. Góra Chołat-Sjachyl zachowała tajemnicę przez sześćdziesiąt lat, ale w końcu przemówiła językiem nauki. I choć rozwiązanie jest pozbawione mistycyzmu, nie czyni tej tragedii mniejszą. Przypomina o kruchości życia w zderzeniu z potęgą natury. Ural stoi niewzruszony. Biała pustka wciąż tam jest, czekając na kolejnych śmiałków. Pamiętajcie o tym, gdy spojrzycie na ośnieżone szczyty. Cisza w górach może być piękna, ale może być też ostatnim dźwiękiem, jaki usłyszycie. Dziękuję wam za wspólną podróż w mrok. Jeśli chcecie więcej takich historii, zostawcie ślad w komentarzu i subskrybujcie kanał Opowieści z Mgły. Do usłyszenia.